Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym nagraniu z cyklu Kompendium Wiedzy o Ekonomii i Zarządzaniu. Dzisiaj troszeczkę opowiem o zarządzaniu środowiskowym. Nim przejdę do samej koncepcji zarządzania środowiskowego, opowiem, skąd to się zaczęło. Więc przede wszystkim sama idea zarządzania środowiskowego wzięła się stąd, że zauważono doświadczono pewnych globalnych problemów ekologicznych, takich jak tutaj wypisane na tablicy: zmiana klimatu, utrata bioróżnorodności, wylesianie, zanieczyszczenie środowiska, zakwaszanie wód, topnienie lodowców i zaburzenie cyklów obiegu azotu i fosforu. I jednocześnie zauważono, że biznes ma spory udział w tych działaniach, ponieważ biznes bierze czyste zasoby, na przykład korzysta z wody, a oddaje ścieki. Bierze produkty, a oddaje odpady. Są też produkty różnego rodzaju procesów spalania, tak, na przykład paliw kopalnianych w postaci różnego rodzaju gazów wydobywających się z kominów fabryk. W związku z tym kluczowe znaczenie dla biznesu ma to, co my robimy w tym obszarze troski o środowisko. I zarządzanie środowiskowe jest takim celowym, intencyjnym dbaniem o to, jak my zużywamy zasoby oraz o to, aby jak najmniej ich zanieczyszczać, o to, żeby racjonalnie ich używać i nie zanieczyszczać zasobów. Przede wszystkim skąd my wiemy, że mamy system taki zarządzania środowiskowego? Najczęściej stąd, że mamy wdrożone pewnego rodzaju normy, systemy zarządzania środowiskowego. I najbardziej popularne normy, standardy to norma ISO 14001, norma EMAS, która jest taką normą specyficznie europejską. Za chwilę Państwu opowiem więcej o tych dwóch normach, ale poza tym bardzo popularny taki standard, certyfikat to jest certyfikat FSC. To jest certyfikat zrównoważonego leśnictwa, który mówi nam o tym, że jeżeli zużywamy w naszej produkcji drewno, to ono pochodzi z tak zwanych zrównoważonych upraw, czyli takich, gdzie pozyskujemy taką ilość drewna, ile nam przyrosło w danym roku. I ostatni dosyć popularny certyfikat to jest certyfikat ISO 50001. Jest to grupa certyfikatów związanych z zarządzaniem energią, ponieważ ten przemysł energetyczny jest jednym z największych trucicieli, dlatego tutaj jest bardzo duży nacisk biznesu, aby coś w tym obszarze zmieniać. Jeżeli chodzi o systemy zarządzania środowiskowego, jednym z najbardziej popularnych jest system EMAS, który jest systemem Unii Europejskiej, oraz system ISO 14001. Jest to norma zaproponowana przez Międzynarodową Organizację Standaryzacji, która właśnie, czyli ISO, to jest ta międzynarodowa organizacja, która ma cały szereg standardów w różnych obszarach, które mają pomagać firmom z tym, jak sobie radzić właśnie z tym uporządkowaniem różnych obszarów.
I norma ISO, ale także norma ISO jest bezpośrednio oparta na czymś, co się nazywa cyklem Deminga. To jest taki cykl, zgodnie z którym planujemy pewne działania, wykonujemy te działania, sprawdzamy następnie, czy one się dobrze wdrożyły, bo może się zdarzyć, że coś, co świetnie funkcjonuje w różnych firmach, u nas w firmie nie jest dobre, u nas w firmie się nie sprawdzi, bo nasz system jest troszeczkę bardziej oryginalny. Następnie, jak sprawdziliśmy, to korygujemy, działamy, tak, czyli ten kolejny krok i planujemy nowe działania. Czyli zobaczcie Państwo, to jest taki system oparty na ciągłym doskonaleniu. I mimo że tutaj pokazuję ten cykl Deminga, na którym opiera się norma ISO, to tak naprawdę wszystkie normy są oparte na takim, albo przynajmniej większość standardów zarządzania jest opartych na takim założeniu ciągłego doskonalenia się. A jaka jest różnica między normami ISO i EMAS? Jeżeli chodzi o zarządzanie środowiskowe, to przede wszystkim norma EMAS jest normą obowiązującą w Unii Europejskiej. Natomiast ISO jest takim standardem międzynarodowym. Jeżeli chodzi o normę EMAS, to wymagany jest taki przegląd wstępny. W przypadku ISO on jest nieobowiązkowy, ale większość firm się decyduje na to, ponieważ tak naprawdę takie wdrożenie systemu wymaga dużego nakładu pracy, więc ten audyt taki pierwszy, który jest wykonywany w celu uzyskania certyfikatu, firmy chcą najczęściej bardzo dobrze wypaść, więc starają się w jakiś sposób przygotować poprzez zrobienie takiego audytu wewnętrznego, bardzo wstępnego, czy pomoc pewnej firmy, która pomoże im zrobić pewien przegląd ich praktyk. W normie EMAS audyt jest wymagany co 3 lata, w normie ISO co rok. Obie normy opierają się właśnie na tym cyklu ciągłego doskonalenia, ale w normie EMAS jest to założenie, że doskonalimy się i wdrażamy działania nieprzekraczające poziomowi odpowiadającemu ekonomicznie opłacalnemu zastosowaniu najlepszej technologii. W normie ISO tego nie ma. I w normie EMAS zwracamy uwagę, żeby dostawcy przestrzegali polityki środowiskowej, a w normie ISO mamy obowiązek poinformować dostawców, informujemy ich. Bardzo często jednak i w normie ISO, jeżeli już firma nabyła taką normę, ma prawa do używania certyfikatu, to jednak zwraca uwagę na to, żeby dobrać sobie dostawców, którzy również przestrzegają pewnych zasad. Ile kosztuje taki system zarządzania środowiskowego? Największym kosztem jest wysiłek włożony w to, żeby przejrzeć wszystkie procesy firmy i znaleźć miejsca, w którym ta norma powinna mieć zastosowanie, znaleźć miejsca, w których my możemy coś lepiej robić pod kątem środowiskowym.
Sam system powinien być jak najprostszy, powinien być jak najbardziej logiczny. Bardzo często wręcz się okazuje, że poza tym kosztem tego wysiłku, tej pracy włożonej w przygotowanie takiego systemu zarządzania środowiskowego w firmie, to firma oszczędza, dlatego że celem tego wdrożenia zarządzania środowiskowego ono jest związane z przejrzeniem bardzo dobrze naszych procesów firmy, co wiąże się z tym, że w wielu miejscach odkrywamy, że zużywaliśmy za dużo zasobów, albo możemy nasze zasoby używać lepiej, rozsądniej, w związku z czym oszczędzamy środki. I tak naprawdę bardzo wiele firm dzisiaj do swojej strategii wpisuje właśnie cele środowiskowe. A jakie są korzyści z systemów zarządzania środowiskowego? Przede wszystkim etyczne, dlatego że odpowiadamy za to, jak gospodarujemy zasobami wewnątrz naszego pokolenia, jak dbamy o zasoby dla przyszłych pokoleń. Są korzyści ekonomiczne, ponieważ dzięki temu, że mamy taką normę wdrożoną, bardziej racjonalnie zużywamy zasoby, mniej produkujemy odpadów, a za odpady się płaci. Rozsądniej używamy energii, więc są mniejsze koszty. Poza tym, przygotowując się do wdrożenia normy, bardzo często przeglądamy te ryzyka, które nam grożą w związku z działalnością. W związku z tym bardzo często jest tak, że firmy ubezpieczeniowe zaczynają patrzeć, czy firmy zarządzają ryzykiem, jaki mają system zarządzania ryzykiem. Są też korzyści prawne, ponieważ wyprzedzamy trochę pewne wymogi prawne. Bardzo dużo firm wprowadza rozwiązania ekologiczne, które jeszcze nie są wymagane prawnie, ponieważ dużej firmie bardzo często trudno jest się dostosować do nowych wymogów, dlatego firmy niejako wyprzedzają, aby później nie być zaskoczone zmianami prawa. Są korzyści komercyjne, ponieważ zyskujemy natychmiast tych wykonawców, którzy są bardziej proekologiczni, no i przede wszystkim korzyści wizerunkowe dla firmy. Dzisiaj coraz więcej klientów wymaga, aby produkty były wyprodukowane w sposób zgodny z zasadami ochrony środowiska. Każdy chce, żeby właśnie te produkty, które kupujemy, spożywamy, były jak najlepsze i dla nas, i dla środowiska naturalnego. Dziękuję za uwagę.